Witam serdecznie. Popołudnie, niedziela, dosyć już późno, piętnasta godzina. Zrobimy dzisiaj test kamery. Zobaczymy, jak przebiegnie dzisiejsza trasa. Zobaczymy, jakie mamy warunki. Więc dzisiaj taki testowy dzień. Zobaczymy, na ile bateria starczy, power bank i tak dalej, i tak dalej. Więc do zobaczenia. Między drzewami, lewo, prawo, zwolnienie. Patrzymy do przodu. O, o, lekki hamulec. O, i właśnie o tym mówiłem. Myk, myk, myk. Rozpędzony. A tutaj drzewo. No to co, cóż. Tu jest chyba jakiś skrócik. O. No i chyba tak. Dobra, lekka redukcja. I lecimy dalej. A, no. Przed samym końcem drzewko. Ja o tym mówiłem. Trzeba zawsze pamiętać. No, tutaj droga po lewej odrodzenie, prawa strona jest to przesieka, chybotek. Więc tu na razie kończymy. Tam sekcja czterdzieści trzy, ta czerwona, czart. Ale na czart to będzie osobny film. Dobra, kończę na razie.